Chociaż mało mamy lat, tak naprawdę niewiele, choć lubimy w piłkę grać i pojeździć rowerem, choć na wszystko mamy czas, wiele zabaw nas czeka. Wiemy, że każdy z nas wyrośnie, każdy z nas na wielkiego, wielkiego, na człowieka. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, my zgodzimy się z tym.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy dla Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnej w Dąbrowie Górniczej został utworzony w dwa tysiące szesnastym roku. Powstał on z połączenia trzech placówek specjalnych w Dąbrowie Górniczej. Jednym, jedną z tych placówek był Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy dla Dzieci i Młodzieży Niewidomej i Słabowidzącej. Ten ośrodek powstał pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Także w tym roku będziemy obchodzili trzydziestą rocznicę istnienia ośrodka. W ośrodku funkcjonuje kilka szkół. Są, jest to szkoła podstawowa, liceum ogólnokształcące, branżowa szkoła pierwszego stopnia, szkoła przysposabiająca do pracy. Funkcjonuje również przedszkole. Zajmujemy się dziećmi z różnymi niepełnosprawnościami. Są to niepełnosprawności wzroku, słuchu, ruchu. Uczą się tu dzieci z niepełnosprawnościami intelektualnymi w różnym stopniu. Pracujemy również z dziećmi autystycznymi.
To, co za chwilę Państwo zobaczycie, służy przede wszystkim edukacji, ale również rozrywce i tę wartość upatrują nasze dzieci w magicznym dywanie, który jest interaktywną podłogą. Technologii w ośrodku mamy więcej, nie tylko dywan, ale dywan cieszy się największą popularnością zarówno podczas zajęć dydaktycznych, jak i również świetlicowych, opiekuńczo-wychowawczych.
W jaki sposób to urządzenie aktywizuje dzieci?
Dzieciom wydaje się, że grają, że się bawią, że to zabawa. My upatrujemy tutaj szereg wartości dydaktycznych, edukacyjnych oraz terapeutycznych. Na zajęcia przychodzą nasi terapeuci z różnych dziedzin i dostosowują sobie aplikacje gry do swoich potrzeb. Jeżeli przychodzi na zajęcia tyflopedagog, będzie kształtował w dzieciach, poprawiał widzenie, tak? Jeżeli przychodzi terapeuta autyzmu, dobierze sobie taką grę, która pozwoli wpływać na te funkcje, które są zaburzone u dziecka z autyzmem.
Jeżeli przychodzę zamiast W F u, to będę ćwiczyć motorykę dużą, będę się bawić, będę grać w piłkę, czyli funkcji tutaj mamy bardzo dużo.
Obejmujemy opieką dzieci na wczesnym wspomaganiu. Również są to dzieci, u których stwierdzono niepełnosprawność bardzo wcześnie i pracujemy z nimi do ukończenia wieku przedszkolnego. Ponadto w ośrodku funkcjonuje ośrodek koordynacyjno-rehabilitacyjno-opiekuńczy, tak zwany O K R O, czyli dodatkowo dla dzieci małych z niepełnosprawnościami różnego typu specjaliści no, prowadzą różnego rodzaju zajęcia. Takim głównym celem ośrodka jest edukacja, rehabilitacja, opieka i wychowanie dzieci i młodzieży. Naszym głównym celem jest przygotowanie uczniów i dzieci do w miarę samodzielnego życia w dorosłości.
W tym roku szkolnym jest to kolejny projekt, w którym uczestniczą uczniowie. Jest to projekt Fundacji Uniwersytet Dzieci Przyroda z klasą. Dzieci przez cały rok szkolny odkrywają przyrodę w niekonwencjonalny sposób, pracują z mapą, pracują na doświadczeniach, badają przyrodę, wychodzą na wycieczki. Za każdym razem za dobrze wykonane zadanie bądź właściwe podejście do tego zadania dzieci otrzymują specjalne pieczątki. Mamy nadzieję, że do końca roku ten indeks się wypełni i wszyscy będziemy dumni z tego, że udało nam się ten projekt zrealizować. W tym momencie dzieci pracują nad zadaniem związanym z mapą. Poprzednio była to mapa Polski, określanie rzek. Dzieci malowały tutaj kolorem niebieskim właśnie wszystkie polskie rzeki. Zaznaczały również Morze Bałtyckie, zaznaczały także tereny zielone, określając, czy jest ich na terenie naszego kraju dużo, czy mało.
Dzisiaj mamy akurat klasę trzecią. Są to uczniowie, którzy przygotowują się do egzaminu w tym roku. No i dzisiaj robiliśmy akurat ciasteczko biszkoptowo-tłuszczowe. W związku z tym były to babeczki, babeczki trzykolorowe, fantastyczne, zresztą Państwo mieliście okazję zobaczyć. No i w związku między innymi z tym, że przygotowujemy się do świąt Wielkiej Nocy, dlatego zaczynamy powoli trenować babeczki różnego rodzaju. Proszę Państwa, no, codziennie z uczniami Mamy zajęcia praktyczne, na których właśnie przygotowujemy przede wszystkim pod kątem egzaminów zawodowych. Jest to zawód cukiernik. Nasi uczniowie odbywają praktyki tutaj u nas w szkole i no, uczymy ich po kolei wszystkiego zgodnie z programem nauczania. Chciałabym tutaj zaznaczyć, że nasi uczniowie, mimo tego, że jest to szkoła specjalna, mają dokładnie taki sam program nauczania, jak to jest w szkołach zawodowych, w szkołach masowych. I tylko i wyłącznie różni się ich egzamin od egzaminu uczniów w szkołach masowych tym, że jest wydłużony o trzydzieści minut. Więc naprawdę ciężko, ciężko pracujemy, żeby oni mogli ten egzamin zdać. Aczkolwiek muszę powiedzieć, właściwie pochwalić się, że nasi uczniowie właściwie w dziewięćdziesięciu procentach zdają ten egzamin, czyli naprawdę ciężko pracujemy. Na co dzień robimy oczywiście różne rzeczy, bo dzisiaj akurat było ciasto biszkoptowo-tłuszczowe, ale muszę powiedzieć, że też się bawimy, tak? Bo lubimy się popisywać tym, co robimy, w związku z tym organizujemy różnego rodzaju pokazy na terenie szkoły, kiermasze, organizujemy dla naszych uczniów konkursy tak samo. No i w ten sposób pokazujemy też w szkole, na terenie szkoły, co robimy. Wyjeżdżamy również na różnego rodzaju konkursy poza szkołę, konkursy wojewódzkie, gdzie też, muszę też się tym pochwalić, zdobywamy oczywiście różnego rodzaju nagrody, wyróżnienia. No, cóż mogę jeszcze więcej powiedzieć? Uczniowie myślę, że bardzo solidnie się przygotowują i chętnie po prostu pracują razem z nami. No myślę, że jest fajna, miła atmosfera. Dobrze, dobrze się tutaj razem bawimy w sumie, no bo oprócz tego, że solidnie uczymy, no to jeszcze ważne też jest atmosfera, jaka panuje na pracowni.
Czy to prawda, że znajdujemy się w najbardziej ukwieconej i zielonej pracowni w tej szkole?
Tutaj znajduje się właśnie taka pracownia, pracownia, warsztaty ogrodnicze, gdzie kształci się młodzież w szkole branżowej z różnymi niepełnosprawnościami.
Jak wygląda tutaj dzień?
Tak jak w szkole masowej, różnica tylko polega na tym, że jest mniej uczniów, bardziej są zaopiekowani, jest indywidualne podejście do pracy z młodzieżą. No jest to kierunek, który już, no nie da się ukryć, zanika, tak, jeżeli chodzi o, o w, w innych szkołach, w szkołach masowych, odchodzi się od tego kierunku.
Ale u nas on już, już istnieje od kilkunastu dobrych lat, praktycznie jak, jak powstał ośrodek. Zajmujemy się produkcją taką na, na, na nasz użytek roślin doniczkowych, sadzonkujemy, pikujemy rośliny, siejemy. Te rośliny są wykorzystywane później do nasadzeń tutaj wokoło ośrodka. No, tutaj jest rzeczywiście pole do popisu na zewnątrz, ponieważ mam pięć hektarów, które, które młodzież musi własnymi rękami obrobić i, i, i o wszystko dbamy. W tym roku również we współpracy z warsztatami tutaj, ze szkołą przysposabiającą do pracy, założyliśmy ogród taki sensoryczny, gdzie tu właśnie dzieci, młodzież niepełnosprawna będą poprzez wszystkie zmysły poznawać właśnie rośliny i, i, no i to też wpływa jakby na stan ich zdrowotny.
W naszym liceum, czwartym liceum ogólnokształcącym, specjalnym, uczy się młodzież z Dąbrowy i spoza terenów naszego miasta, która przychodzi do nas z różnymi dysfunkcjami. Czyli to są osoby słabowidzące, osoby niewidome, osoby słabo słyszące, niesłyszące, osoby z afazją, osoby z Aspergerem i czasami również z różnymi sprzężeniami. W związku z tym dostosowania być muszą, żeby tej młodzieży pracę i na lekcjach ułatwić i doprowadzić ją szczęśliwie do egzaminu maturalnego, który jest egzaminem państwowym i który jest przeprowadzany wedle oczywiście wymogów tutaj Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. To, co możemy zrobić i to, co robimy na co dzień, to jest oczywiście praca z szerokim spektrum pomocy naukowych, czyli jest powiększalnik, jest, jest maszyna brajlowska, są tablice multimedialne. Natomiast no, egzamin maturalny jest już w ściśle określonych tutaj ramach, w związku z tym może być to pomoc nauczyciela wspomagającego, może to być praca oczywiście w osobnym jakby pomieszczeniu, to jest ze względu na przykład na takie schorzenie jak Asperger. I ta młodzież wtedy zdaje egzamin, tak jak cała Polska, z tym dostosowaniem, które jest mu po prostu przydatne do tego, by ten egzamin się odbył.
Biblioteka w naszym ośrodku różni się od bibliotek w innych szkołach, ponieważ musimy dostosować księgozbiór do potrzeb uczniów z różnymi niepełnosprawnościami. W księgozbiorze znajdują się podręczniki powiększonym drukiem, dostosowane do potrzeb uczniów z dysfunkcją wzroku. Znajduje się również księgozbiór brajlowski, dla osób niewidomych. Znajdują się audiobooki, książki zapisane w formacie DAISY i różnego rodzaju inne, inna literatura, która jest pomocna dla dzieci z różnymi niepełnosprawnościami. Dzięki tym udogodnieniom nasi uczniowie mają wyrównane szanse i mogą korzystać tak samo z księgozbioru jak w każdej innej szkole.
Znajdujemy się w sali doświadczenia świata. W sumie chyba jest to najbardziej przyjemniej, najprzyjemniejsze miejsce, gdzie w sumie dzieci uwielbiają spędzać czas. I to jest dar tej metody i tego miejsca, ponieważ tutaj dajemy naszym dzieciom poczucie radości, relaksacji i, i dajemy im swobodę. Tą swobodę i chwilę relaksu, którą mogą znaleźć w bardzo dużej ilości, po bardzo dużej ilości zajęć spędzonych z różnymi terapeutami i na różnych rehabilitacjach.
Tutaj znajdują się dzieci o szczególnych potrzebach.
Przede wszystkim sala doświadczenia świata jest stworzona i metoda właśnie polisensoryczna, bo tutaj pracujemy na zmysłach, dla dzieci niepełnosprawnych intelektualnie, dla dzieci o specjalnych potrzebach, dzieci z autyzmem i specjalnych potrzebach edukacyjnych, gdzie i w sumie najbardziej upośledzonych głęboko. Mamy tutaj pracę nad zmysłami, nad, i do tego służą nam przede wszystkim urządzenia, które są w tej sali. Są to stymulatory wodne, czyli łóżka wodne, najbardziej, najchętniej e, uczęszczane i w sumie najchętniej korzystane przez dzieci. I właśnie to jest też bardzo ważne, ponieważ oni sami pokazują nam tutaj, z czego chcą korzystać i co ich najbardziej cieszy w tej sali. Również mają tą swobodę, jak i w kontakcie właśnie z różnymi fakturami, pokazują, co im się właśnie podoba, co im się mniej podoba. Bardzo dobrze sprawdzają się też urządzenia dla dzieci słabowidzących, dla dzieci ze spektrum autyzmu.
Szkoła przysposabiająca do pracy przygotowuje nas nie tyle do zawodów, co do wykonywania różnego rodzaju pracy właśnie, ale w pracowniach takich jak tutaj dekoratornia nasza, czy w pracowni ceramicznej, pracowni tkactwa, uczniowie nie tylko y, uczą się wykonywania różnych rzeczy, ale też mają okazję wziąć udział w takim procesie, potocznie można powiedzieć, twórczości. Wykonujemy różne przedmioty pamiątkarskie, dekoracyjne. No i też jest to forma, wydaje mi się, terapii dla nich. Także my tutaj żyjemy zgodnie z maksymą, że twórczość jest ważniejsza od wiedzy i wyobraźnia jest ważniejsza od wiedzy. I z tą myślą Alberta Einsteina tak staramy się każdego dnia właśnie uczestniczyć w tym procesie. Także wykonujemy różnymi technikami prace, które są proste do wykonania, wymagają nie za dużego zaangażowania ze strony uczniów, jedynie właśnie skupienia, uwagi i takiego twórczego podejścia.
Motto ośrodka to słowa wybitnej aktorki, poetki, niewidomej artystki, która w czasie spotkania z młodzieżą powiedziała: w życiu każdy czyn powstaje z wielkiego marzenia. I tym się kierujemy w naszej pracy. Chcemy, aby nasze dzieci były radosne, szczęśliwe i uśmiechnięte. W ośrodku pracuje ponad trzystu dwudziestu pedagogów specjalnych. Są to ludzie wszechstronnie wykształceni, z wielką empatią do uczniów, ludzie mądrzy, dla których najważniejsze jest dziecko, jego rozwój, uśmiech i radość.